Są takie słowa, które ze względu na mechanizm działania umysłu okazują się szczególnie skuteczne w generowaniu emocji u innych ludzi. Czy jest możliwe, abyś podczas rozmowy w sposób niezauważalny zasiewał myśli i wywoływał emocje w innych ludziach? Czy chcesz wiedzieć, jak mimo odmowy klienta dalej pozostać w grze? Czy chcesz nauczyć się kontrolować reakcję rozmówcy tylko trzema prostymi słowami? Słowa są nośnikiem informacji. Służą nam do przekazania drugiej stronie jakiegoś komunikatu. I to jest proste i o tym wszyscy wiedzą. Ale nie wszyscy wiedzą, że na głębszym poziomie słowa działają jak polecenia. Poza przekazaniem jakiejś treści możesz więc wykorzystywać je również do wywoływania emocji, przekierowywania uwagi rozmówcy lub zasiewania w nim jakiejś idei. Na przykład spróbuj pod żadnym pozorem nie myśleć teraz o wakacjach, o swoich najlepszych wakacjach. Nie przypominaj sobie osoby, z którą byłeś, miejsca, w którym je spędzałeś, ani tych wspaniałych chwil, kiedy tak się śmialiście, że aż łzy leciały, ani jak wtedy byłeś szczęśliwy. Nie myśl, jak świetnie będziesz się bawił na kolejnych wakacjach, na które wyjedziesz. I już na pewno nie myśl, że nadszedł czas, aby pewnej osobie zaproponować wyjazd, abyście mogli wspólnie przeżywać te wspaniałe chwile. No i co? U wielu z Was zapewne pojawiły się obrazy z wakacji. Osoby, miejsca, śmiech. Zwróć uwagę na swój stan emocjonalny, jaki masz teraz. Zdecydowanie pogodniejszy, prawda? To, co przed chwilą zrobiłem, to właśnie przekierowałem Twoją uwagę. Wzbudziłem w Tobie pozytywniejszy stan emocjonalny oraz zasiałem myśl o przyszłych wakacjach, na które zabierzesz pewną osobę. Podświadomość zawsze musi przywołać ze swojej bazy danych znaczenie danego słowa, aby je zrozumieć. Nieważne więc, czy powiesz, wczoraj się martwiłem, czy jutro będę miał zmartwienie. W obu przypadkach mózg musi przywołać znaczenie słowa zmartwienie, a ono kojarzy nam się z problemem, z czymś negatywnym. Zmartwienie niesie więc ze sobą dawkę negatywnych emocji. Dlatego nawet jeżeli powiesz, nie mam zmartwienia, mózg podczas odkodowywania słowa zmartwienie przywoła kojarzący mu się z nim stan emocjonalny. I to wszystko dzieje się bez udziału naszej świadomości.
Ten mechanizm umysłu działa trochę jak wyszukiwarka obrazów Google'a, a raczej wyszukiwarka Google'a działa trochę jak nasz umysł. Jeżeli wpiszesz w Google frazę buty, wyszukiwarka wyświetli ci w wynikach obrazów buty. A co się pojawi w momencie, gdy wpiszesz nie buty? No dokładnie to samo. Dostaniesz obrazy butów. Słowa na nasz umysł działają dokładnie tak jak tekst wpisany w wyszukiwarce. Te słowa mają dwa poziomy. Na poziomie powierzchni, na poziomie świadomym to informacja, jaką słyszysz. Na poziomie głębszym, nieświadomym to polecenie dla komputera. A komputer musi to zrozumieć, przetłumaczyć, zdekodować. A więc wyciąga z pamięci znaczenie słowa, na przykład buty. Martwić się, problem. Do zapamiętania. W momencie zdekodowania słowa zostaje nieświadomie uruchomiony stan emocjonalny z tym słowem związany. Dla przykładu, jeśli powiesz, nie martw się, nie będzie problemu, to twoim zamiarem jest przekazać odbiorcy, że może być spokojny. Jednocześnie nie zauważasz, że jego mózg odkodowuje słowo martwić się i problem, a tym samym wywołuje nieświadomie negatywne emocje, odwrotne do tych, jakie chciałeś wywołać. Mówisz więc nie martw się, bo chcesz jego spokoju, a klient czuje się zmartwiony. Wielu ludzi za bardzo skupia się na komunikacie, na treści, a więc na tym, co znajduje się na poziomie powierzchni. Tworzą gotowe wzorce, mówią ci, co dokładnie masz powiedzieć, mimo że często nie wiedzą, kim jest i jak czuje się twój rozmówca. W ogóle nie analizują tego, co dzieje się na poziomie głębszym, nieświadomym, czyli jak to, co mówią, zostanie zinterpretowane przez mózg klienta i jak to wpłynie na jego stan emocjonalny. Przez to zamiast przybliżyć się do sprzedaży, skutecznie się od niej oddalasz. Podstawą jest więc zrozumienie tego, że słowa przekazują informacje, ale jednocześnie wytwarzają w umyśle drugiej osoby obrazy i generują emocje. Są takie słowa, które ze względu na mechanizm działania umysłu okazują się szczególnie skuteczne w generowaniu emocji u innych ludzi. Używasz ich każdego dnia, choć nie zdajesz sobie sprawy, jaką mają siłę. Spróbuj. Dziś zajmiemy się słówkiem spróbuj, które umysł na poziomie poleceń wykonuje bardzo precyzyjnie, co niestety bardzo często nie jest spójne z intencją wynikającą z jego treści. Słowo spróbuj. Wypowiadając to słowo, często chcemy dobrze, a przez sposób działania mózgu uzyskujemy zupełnie odwrotny efekt. Zamknij proszę teraz na chwilę oczy i zrób w głowie to, o co cię poproszę.
Wsiądź do samochodu i włącz silnik. Zapewne tak jak zwykle to bywa na moich szkoleniach, bez problemu włączyłeś silnik. W porządku. Teraz jeszcze raz zamknij oczy i jeszcze raz wykonaj w głowie to, o co cię poproszę. Wsiądź do samochodu i spróbuj włączyć silnik. Niektórzy z Was wyłapali pewnie drobny niuans, który różni te dwa z pozoru dokładnie takie same zadania. W przypadku drugiego zadania włączenie silnika było prawdopodobnie utrudnione, ponieważ do polecenia dodałem słówko spróbuj. Taką opinię zwykle deklarują uczestnicy moich szkoleń, czyli osoby, na których testuję działanie tego słowa. Dlaczego tak się dzieje? Ludzie powszechnie uważają, że słowo spróbuj jest swego rodzaju motywatorem, że zachęca do działania, a w rzeczywistości jest zupełnie odwrotnie. Słowo spróbuj daje przyzwolenie na niewykonanie zadania, na niewykonanie prośby czy też polecenia, które zostało wypowiedziane. Czasem zdarza się, że moja Kasia dzwoni do mnie w trakcie dnia i mówi: słuchaj Tomek, spróbuj znaleźć chwilę i wskocz gdzieś do sklepu po jakieś winko na wieczór. No i zgadnijcie, co się dzieje dalej. Przez spróbuj ta prośba w ogóle nie mieści się na mojej liście priorytetów. A o winie przypominam sobie oczywiście przed samym wejściem. Kiedy wchodzę, Kasia pierwsze co robi, to pyta: kupiłeś wino? A ja odpowiadam, że próbowałem znaleźć czas, ale niestety nie było kiedy. Słowo spróbuj sprawia, że czuję, że nic się nie stanie, jeżeli tego nie zrobię. Jeżeli się nie uda lub nie znajdę na to czasu, przecież miałem tylko podjąć próbę. Jeśli poproszę pracownika o przesłanie podsumowania wyników sprzedaży w następujący sposób. Słuchaj, spróbuj mi wysłać te wyniki dziś do godziny szesnastej. Pracownik oczywiście odpowie, że spróbuje, ale na tym etapie tę prośbę kwalifikuje już jako zadanie o niższym priorytecie. Coś, co może zrobić, ale nic się nie stanie, jeżeli nie zrobi. Gdy używamy słowa spróbuj, nasze intencje są zazwyczaj dobre. Chcemy przecież kogoś aktywować, nie wywierając przy tym nacisku. Staramy się więc zachęcić kogoś do działania. A nie rozumiemy, że jednocześnie udzielamy im przyzwolenia na odniesienie porażki. Dzieje się tak, ponieważ umysł wykona twoje polecenie bardzo dokładnie, a więc doprowadzi do próby zrobienia czegoś, a nie faktycznego zrobienia. Podejmie próbę, jednak jeżeli po drodze pojawią się problemy, to prawdopodobnie odpuści. Słowo to programuje bowiem komplikacje i jednocześnie je usprawiedliwia. Kiedy mówisz sobie, że spróbujesz coś zrobić, twój mózg już wie, że będzie miał z tym problem, że gdzieś po drodze pojawi się przeszkoda, górka, którą możesz, ale wcale nie musisz pokonać. Zatem Sprzedawcy, którzy mówią, proszę spróbować rozważyć moją ofertę. Proszę spróbować to jeszcze przemyśleć, z całą pewnością będą mniej skuteczni niż ci, którzy zrezygnują ze słowa spróbuj. Nie mówisz więc, proszę spróbować popracować na naszym produkcie, ale powiesz, proszę popracować na naszym produkcie. Jeżeli chcesz, by ktoś ci bliski rzucił palenie, nie mów spróbuj rzucić palenie, tylko proszę cię, rzuć palenie. I w końcu w odniesieniu do ciebie nie próbuj zacząć biegać czy odchudzać się od poniedziałku, tylko zacznij biegać od poniedziałku. Teraz, gdy już wiesz, jak to działa, możesz wykorzystać słowo spróbuj na swoją korzyść. Możesz świadomie zainstalować w czyimś umyśle porażkę. Na przykład klient mówi, że posiada lepsze cenowo oferty z konkurencyjnych firm. Ty zamiast komentować, że tańsze jest gorsze, możesz powiedzieć: rozumiem, proszę spróbować podjąć współpracę z którąś z tych firm. Jeżeli chcesz zasugerować, iż współpraca będzie problematyczna. Drugi przykład. Klient mówi, ta usługa powinna być tańsza. Zamiast walczyć z jego opinią, odpowiedz: rozumiem. Proszę więc spróbować znaleźć tańszego dostawcę, jeżeli chcesz zainstalować przekonanie, że będzie z tym problem. Trzeci przykład. Klient mówi, potrzebujemy tego bezwzględnie na dziś. A ty zamiast wyrażać niepewność, czy się uda, czy się nie uda, czy dacie radę, czy nie dacie radę, możesz odpowiedzieć: rozumiem, to ważne, spróbujemy się z tym wyrobić, jeżeli chcesz zostawić sobie furtkę na przekroczenie terminu. Klient nie zauważy, co właśnie zrobiłeś, nie odbierze tego negatywnie, a wręcz przeciwnie, będzie miał poczucie, że go wspierasz. Słówko to może być natomiast w sprytny sposób wykorzystywane do sabotowania czyjegoś działania. Na przykład zawsze możesz spróbować wymyślić coś lepszego. Jeśli chcesz osłabić przekonanie, że można stworzyć coś lepszego. Pamiętaj, to słowo instaluje pewne utrudnienie, które może przerodzić się w porażkę, ponieważ ma inne znaczenie na poziomie świadomym, a inne na poziomie nieświadomym. Nie próbuj więc, po prostu to zrób. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka, za wszystkie komentarze i lajki. Widzimy się już za niedługo. Pozdrawiam serdecznie.